Dobra, biegaj! Biegaj! Dawaj! Czołem ludziska, z tej strony Staszek, a my gramy dalej w Impreza Bardzo lub w Zespół Twardy i ogólnie w Party Hard. Dobrze, moi drodzy. Continue game. Lecimy w Party Bus. Mówiliście mi, że to jest bardzo szybki etap, więc być może dzisiaj zaliczymy dwa etapy, zobaczymy. W każdym razie idziemy sobie poimprezować w, <clears throat> w imprezowym autobusie i zobaczmy, jak będzie wyglądać ta dzika plansza. Ło! No dobra, powiem szczerze, że faktycznie jest to cholernie mały, cholernie mała przestrzeń, na dobrą sprawę. Co ja tutaj? Stun bomb. Okej. <laughs> To faktycznie, no faktycznie powiem szczerze, że jest to dość malutka zabawka. Zobaczmy, czy ja w ogóle jestem w stanie tutaj pierdzielnąć tą bombą stanującą. Tak, żeby siebie nie zdzielić. O, proszę bardzo, dokładnie. Okej. Okej. Teraz pytanie, czy uda mi się to szybko zrobić, a może w tym party busie nagle zrobię, wiecie, combo. I wiecie, to może mi pozwolić na przykład combo czternaście, dwadzieścia, tak! Może odblokuję postać dzięki temu! dwadzieścia combo! Tak! Proszę bardzo! Co za kurde chore combo to mi wychodzi! Ha! dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden! Jesus! Co tu się dzieje? trzydzieści cztery! Czy wy widzieliście to combo? To <laughs> wszystkich po prostu uciuchałem. A gdzie jest za to? Przepraszam bardzo, jakiś achievement albo coś w tym stylu. Zrobiłem combo trzydzieści cztery! Gdzie jest achievement? Ja się pytam. <laughs> No, moi drodzy, przeszliśmy poziom, więc jeszcze mamy cutscenkę, proszę bardzo.
I finally caught them a few weeks later, out in the middle of nowhere. His car just pulled up onto a dirt path. What was he doing, Mister West? I'd been staring at photos of Katie every night for the last month. The ink had started to run off where I'd been pressing the corners so tightly. What was he doing, Mister West? He was admiring his handiwork. I wouldn't worry, Mister West. The chances are it's what she wanted anyway. To be one of his works of art, so to speak. Fuck you! I was ready to put a bullet in the back of his head there and then. It would have been so easy, so satisfying. It was what he deserved. What changed your mind? I'm a cop, Darius. The American people rely on figures like myself to uphold the law. Killing him would have made us one and the same. How very noble of you, John. Once again, fuck you. But you know, the world has a funny way of showing gratitude for such selfless acts. I assume you're referring to the blinding light that apparently engulfed your car. I still have no idea what it was, or what caused it. I guess this terror of darkness has somehow found a friend in the light. And of course, when I came to, I found my car had made a strong connection with rather incompatible foliage. Worse still, my back seat was devoid of serial killers.
Chciał, kurczę, go złapać i go nie złapał. <clears throat> Moi drodzy, a więc dziękuję bardzo, dziękuję wam bardzo za ten odcinek. To był kolejny odcinek z Party Hard. Wykonaliśmy kolejną misję. Do widzenia, dobranoc, wielka piona, cześć! Nie no dobra, dobra, szczerze, no to kurczę, no rzeczywiście mógł to być naj, najszybszy odcinek ever. Ale niech mi ktoś powie, dlaczego w takim wypadku w tym party busie nie zaliczyło mi combo. Bo ja, ja wiem, że udało mi się zrobić combo trzydzieści cztery, tak? Combo trzydzieści cztery. Więc jakim kurna cudem nie mam z tego żadnego achievementa? Może kończąc etap z, z takim combo on nie zalicza? No ewidentnie mam, mam w achievementach, że tam jest, nie wiem, dziesięć combo, piętnaście combo, dwadzieścia combo. Może to chodzi o to, że trzeba zrobić combo na tych gościach, którzy nie są zestanowani. Ja spróbuję jeszcze raz odpalić ten etap, bo mnie to ciekawi, co się stanie, gdyby na przykład, proszę bardzo, aha, oni mogą mnie teraz tutaj ubić. No dobra, to jest rzeczywiście efekt. Mogę dostać w pierdziel po prostu, tak? Dobra, spróbujmy zatem jakoś to combo zrobić tutaj w ten sposób. Ła, jak mnie biją skubańcy. <laughs> Okej. No więc właśnie, widzę, że w tym party busie to po prostu nieważne, czy, czy rzeczywiście ich stanuje, czy ich nie stanuje. A jednak mnie biją ciągle. No właśnie, ale combo nie wchodzi. No i pytanie brzmi dlaczego? To jest bardzo ciekawe, ja tu muszę rozszyfrować tę zagadkę. Dobra, biorę item. Co my tu mamy? Bomb! No to jak walnę bombę, to ich nie zestanuję przecież, no. Okej. Postawiłem bombę, żeby było ciekawe, to te stawianie bomby chyba jest w jednym jedynym miejscu, bo stawiam gdzie indziej, a ona wybucha gdzieś indziej. BUM! Combo osiem. Combo dwa. I co? I co? I co? I kurde, i czy ja jestem w stanie jakieś tu combo jeszcze? No combo osiem, no, super. Aha, czekajcie, bo tu jeszcze jak, jakieś leżą. Ha! Dobra, jeszcze, kurczę, restart. Dobra, bo ja jestem tutaj bardzo ciekawy, jak, jak to ugryźć, tak? Jak to zrobić, żeby to combo rzeczywiście tu zostało wykonane. To jakiś, kurczę, chyba nawet przerywnik był ten. Bomba, okej. Stawiamy bombę. Ona i tak moim zdaniem stawia się w jednym miejscu, bo gdziekolwiek nie pójdę, to i tak, kurczę, licznik jest w jednym miejscu, ale może licznik jest w jednym miejscu, a bomba wybucha w miejscu, które postawię. No dobra. No zobaczmy, czy da się zrobić rzeczywiście tutaj combo dziesięć. Dobra, jedziemy z combo, jedziemy z combo. Dobra, jest combo dziesięć. Dobra, pyk. Dobra, zobaczymy, co się stanie, jak dojdę do combo dwadzieścia i przerwę. Może chodzi o to, że muszę zrobić rzeczywiście pauzę. No dobra, zrobiłem combo osiemnaście. Może akurat combo w tym poziomie jakby się nie zalicza, no bo jak inaczej wytłumaczyć to, że walę combo trzydzieści cztery i nie mam za to achievementa? Ni cholery jestem w stanie tego zrozumieć. W każdym razie i tak udało mi się wykonać combo trzydzieści cztery, więc sądzę, że jest całkiem nieźle.
Proszę bardzo. Eee, tak, ale nie chcemy oglądać kolejny raz tej, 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 tego, tej cutscenki. Dobra. Więc najwyraźniej strzelam, że nie da się tego zaliczyć pod kątem tego, że to jest party bus. Może w tym akurat konkre- konkretnym miejscu nie da się zaliczyć combo. W ogóle combo, nie, nie zalicza mi w ogóle super combo, więc zobaczymy. Może wy wiecie, dlaczego on nie chciał mi zaliczyć. W każdym razie idziemy do następnego poziomu Open Air. Więc teraz jesteśmy, proszę bardzo, na otwartej przestrzeni. Mamy konia. Co to jest to? Czy to jest jakiś tartak? To jest jakiś tartak, jak nic. Activate. Ło! A, może czekajcie, bo może przetniemy jakiś kawał pala i ten pal na przykład spadnie na kogoś. Zobaczymy, co to zrobi. Nie mam pojęcia. Aha! I można przewrócić kibel. Spoko, tylko po co przewracać kibel, nie? Tam cały czas coś się dzieje, okej. <laughs> O, przepraszam, nie chciałem. Jeszcze quick stab, quick stab. O, chyba mnie zauważyli w takim wypadku. Ej, no wypadł. Wypadł, ziom! O, nie ten przycisk. <laughs> Ten przycisk do, do pędzenia. O, ta, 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 ta. Dobra, złapał mnie. Okej, no ale pierwsze, pierwsze koty za płoty. Pierwsze psy za budy. Pierwsze myszy za szczury, co? Nieważne. W każdym razie rower. Mamy rower, ale rower nic nie daje. W ogóle zepsuty jakiś policyjny autobus. Y, policyjny autobus! Na pewno. Policyjny wóz. Czy ja widzę na górze tańczącego niedźwiedzia? What? O co chodzi z tym niedźwiedziem tam? Ktoś mi jest w stanie wytłumaczyć. Czy mogę kogoś zadzwonić? Dobra. Co? Czy on mówi, że zniszczy czaszkę temu niedźwiedziu? Hej, hej misiek. Aha, przyszli desin- dezynfekujący przyszli. Okej, to może jak ubiję tego gościa, to ten niedźwiedź zacznie się panoszyć na przykład. Ło! Wszyscy się wystraszyli. Aha, tylko jeszcze mnie zauważyli chyba, z tego co widzę. Wszyscy się wystraszyli miśka. Rozumiem. No nie, no serio. Czy ja mogę się tu gdzieś schować? Hide body. Jest to jakiś policjant? Nie, nikt mnie nie goni. Żeby było ciekawiej. Ale panika ogólnie jest hard, jak widzicie. Try not to overuse hidden shortcuts. No postaram się. La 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 la. <laughs> Ten koń to naprawdę jest chyba jedna z najciekawszych tutaj, jeden z najciekawszych elementów. A co tu jest? Push into tent and set a light. Okej. Wcisnąłem go do tego. Wcisnąłem go do y, namiotu i, i spaliłem. Bardzo dobrze. Czyli co? A w ogóle tam jeszcze... A, widzę teczkę. No właśnie, to teraz dostrzegłem, że to jeszcze teczunia. I need a victim. Okej. A co to jest tutaj? Coś się świeciło, widzicie? Ale tutaj mamy też coś. Co to jest? Ło, sword. Dziab.
Dobra, ale teraz mogę go po prostu... Mogę ich po prostu atakować. No nie, no. Ale, no nie, no. Czy ja mogę zaatakować policjanta mieczem? A co mogę zrobić z tym? Break. Aha! No dobra, jestem, jestem bardzo ciekawy, czy ja mogę rzeczywiście zaatakować gościa. Dobra, zobaczymy, uwaga. Kurde! <laughs> Nie udało się! A byłem bardzo ciekawy, czy dałoby radę zaatakować kataną policjanta. No nic, no w każdym razie restart. Party Hard! Odcinek... Który to jest odcinek? W ogóle siódmy. No właśnie, siódmy odcinek. Używamy konia. Proszę bardzo, potrójny kop. Triple kick. Triple kick, jednocześnie triple kill. Także ten. Dobra, wepchniemy go do... A ty nic nie widziałeś? Ja stąd spierdzielam, mnie tu nie było. Nic tu nie zrobiłem. Tam jest tylko truposz. Jestem niewinny. Dobra. E, e, jeps, tak. <laughs> Szuka szukałem klawisza. Dobra, jest jeps. Weźmy teraz to ciało, żeby nikt nie zauważył, że tu coś się wydarzyło. Proszę bardzo, gdzieś tutaj na boczek. To też ciało możemy odnieść na boczek, żeby nikt się tutaj przypadkiem nie zorientował. Tam w ogóle jakiś kocyk widzę na górze po lewej stronie. Jestem ciekaw, po co on jest. Dobra, czy co? Dzwonimy? O, koń, koń się położył. Ej, koniu, wstawaj! Koniu! Koniu! Podnieś nosie, bo jesteś mi potrzebny. Nie ma miśka. Więc nie mogę rozproszyć ludzi. Ten, żeby było ciekawiej, to zupełnie w innym miejscu jest teraz rower. BUM! Coś pieprzło. O, przyszli panowie gazownicy. Co my tu mamy? Know when to get out there quickly. Okej, dobra, wiedz jak, jak uciekać szybko. O, policjanci! O, policjant wszedł w gaz! Jestem ciekaw, czy to go... Czy to go sponiewiera. Jak tu się wchodzi do wody? A, tam jest, tam jest, dobra, widzę. Widzę, tam jest ta, nie tabliczka, tylko... Do widzenia, do widzenia. O, policjant zginął, faktycznie! Ło, policjant został, został uciukany, proszę bardzo. Przez gaz, tak jak myślałem. Co? On, officer, you need to see this? W sensie, że co chciałeś zobaczyć, chłopie? <laughs> To, że właśnie żeś kojfnął? Dobra. M, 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 M. Tutaj widzę, że babeczka sobie bardzo kiepsko uciekła. O! O! Ty, ty, chodź tu. Screw this! No właśnie, ja też cię screw w takim wypadku. O, ten gościu wyszedł tutaj w bardzo słabe miejsce. Schowamy to jego ciało tu. Tam znowu zauwa- zauważyli coś. Co to jest? Running sneakers! Co? Biegający sneakers? To ja będę po batonie biegał? Dobra, wiem, to było słabe.
No nie, no running sneakers, czyli jestem w stanie biegać szybciej prawdopodobnie i uciekać od policjantów dzięki temu. Dobra. Yy, to mogę wywrócić na wodę, tylko pytanie... A, może w ten sposób jestem w stanie zrzucić to na przykład na jakąś... Na jakiś ten... Ja rozumiem. Co to? Aha, mogę wejść do wody. Nara. I wyjść z wody. Uciekam stąd. Mogę prawdopodobnie użyć tego, żeby zrzucić to na jakąś policję albo na coś w tym stylu, nie? Ten w ogóle ma czelność tutaj spać. Nara. Dobra. Poszło. No i zaraz przetestujemy to, jak przyjedzie poli- policja. Narksa i narksa. Dobra, teraz może uda mi się przenieść to ciało jeszcze do śmietnika. Fuck! Police help! Może trzeba będzie użyć sneakersów za chwilę. <laughs> Zaraz zobaczymy. Okej. To D J-a też trzeba będzie ciuknąć. Sorry, D- Sorry D J. O! Widzi mnie ktoś. Oj, stąd nie ma ucieczki. O, jak, jak beznadziejnie. Dobra, sneakers! Dobra, biegaj! Biegaj! Dawaj! Wow! <laughs> Jak u niego uciekam od niego! No jaka pogoń! Dobra, nie złapiesz mnie, kolego. Nie, nie złapiesz mnie! Jezus Maria! I'm too old for this shit. Dokładnie. I jeszcze zobaczcie, się policjant zawiesił. Ha! Proszę bardzo, odkryłem buga i teraz policjant nie ucieknie z imprezy. Jestem pytanie. Jestem pytanie? Tylko jestem ciekawy. Czy jeżeli nie ucieknie z imprezy, to to oznacza, że nic z tym nie będzie można zrobić? W sensie, że on będzie w nieskończoność tutaj siedział? I wtedy nie uda mi się wykonać tego zadania. A! Ładnie. Ładnie. Pamiętaj, że powoli wykańczam ich tutaj. Muszę uciekać, uciekać muszę, żeby nie, nie zobaczyli, że to ja. Już teraz nie poznam, bo cały czas mam kajdanki na głowie, nad głową. Zobaczmy. Mamy jeszcze jakiś kibel, mamy tam coś do zrzucenia. Jeszcze jest głośnik. A, jeszcze w ogóle jest ognisko. Rozumiem, że mogę kogoś wrzucić do ogniska, tak? Tak. No to wrzucimy kogoś. Co? Byłem blisko victima. Ktoś tu mógłby podejść, bo chce go wrzucić do ogniska. Bez sensu. Dobra, tam jest policjant, on ma ewidentnie problem. Jak widzicie. Jeps, jeps, dobra, widzę, że tu wykańczam wszystkich bardzo ładnie. Na razie. Officer, you need to see this. Okej, wydaje mi się, że wykorzystam jakiś exploit w tej grze. Wykorzystam buga. Bo w takim wypadku cały czas oficer jest na posterunku. Tylko on nic tutaj nie robi, więc chyba mogę bez, bez kłopotu już po prostu wszystkich zacząć wykańczać. Bez zmartwienia, że tutaj ktoś mnie... O, palnie, dobra. Bo ja, ale nie, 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 sorry chłopie, ja mam tu sneakersy. Mi się sneakersy podobają. Ej, no to rzeczywiście, jeszcze czterech. Jeps. Faktycznie, nie muszę się przejmować tym policjantem w takim wypadku. Zobaczcie, no kompletnie on się zawiesił, policja nawet jak widzi... O! Koleś nad mnie zobaczył i nie może biec do mnie.
No sorry, dziewczynka, a ciebie wepchnę do ogniska. Yeah! Moi drodzy, w ten oto sposób, wykorzystując niesamowicie klawy, exploit i bug jednocześnie, wygrywamy planszę! I powiedzcie mi, kurde, że nie mam trochę szczęścia w takim wypadku. No proszę bardzo, no, no na takim powerze dwa, dwa poziomy poszły, że normalnie masakra, więc czas pewnie na cutscenkę.
The Descent. A violent maelstrom. Nature has a way of bringing the most devious of minds back down to earth. And shortly after the sawmill massacre, our psychopath succumbed to the outdoors, of all things. Really now, Mister West, can we stop with the cliched storytelling? This isn't a tale from Narnia. How could you possibly know his motivations for being in that wood? Perhaps he wanted to feel closer to nature. Perhaps he was tired of killing. Just maybe he wanted to feel closer to his victims. All I know is, when the cops turned up to search the surrounding areas, they turned up nothing. And this was a place right out in the middle of nowhere, so it wasn't like he could have gone far. There was only one possible explanation. He'd managed to hitch a ride out of there. You think he called the paramedics himself? Well, it makes sense, right? Splatter yourself with some of the blood at a mass murder scene and the medics aren't exactly going to be picky about who they pick up. He's breathing, so you get him to the wagon ASAP. Of course, this particular victim was breathing a little too well for his or their own good. I guess they may be adding a new phrase to the ambulance protocol handbook. Never give drugs to a psychopath.
No proszę, czyli wiemy, jak uciekł z tego, z tego lasu, tak? Złapał karetkę, udawał, prawda, rannego i potem jeszcze wykończył tych, którzy go ratowali. No po prostu miazga. Dobrze, moi drodzy, no ale bez przesady nie będziemy lecieć aż trzech plansz w jednym odcinku. Zostawimy sobie pool party, czyli będziemy, o, w basenie się bawić następnym razem. Bardzo ciekawe to będzie, wydaje mi się. Więc jeśli wam się podobało, to oczywiście zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco. Ja wam dziękuję pięknie, to był kolejny odcinek z Party Hard, niezwykle szybki jak na odcinek z Party Harda rzeczywiście. Dajcie mi znać, o co chodzi z tym, że nie mogłem zaliczyć tutaj ładnego combo, bo chciałem już odblokować sobie postać od dwudziestu combo, a tu mi w ogóle nie zaliczyło, nie wiem dlaczego. Może ten po prostu etap, jako że jest taki malutki, jest specjalny i nie da się tutaj zaliczać kombosów. Tymczasem wielka piona, trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem. Cześć!